Hej, cześć, dzień dobry moi drodzy, witam się z Wami po raz kolejny na moim kanale. W tym klipie chciałabym się tylko przywitać i zapowiedzieć, co będzie działo się w tym filmie. Jest to vlog z książką, która, już widzieliście po miniaturce pewnie, absolutnie skradła moje serce. Jest naprawdę, naprawdę wspaniała i będę Wam ją wciskać. Przysięgam, będę Was namawiać, żebyście ją przeczytali cały ten rok, który jest przed nami. Również w tym filmie do zdobycia są dwa egzemplarze, więc mam nadzieję, że weźmiecie udział w rozdaniu, bo naprawdę warto. A jest to Gra w życzenia, przepiękna powieść Meg Shaffer w przekładzie Natalii Wiśniewskiej, w równie pięknym przekładzie. Jest to szalenie ważna kwestia tutaj, żeby o tym wspomnieć, ale później powiem dokładnie, o co mi chodzi. Ale tak jak mówiłam, tu się tylko witamy, zaraz zabieram Was ze sobą i uciekam tłumaczyć do kawiarni. A moja mama przejęła malucha, więc mam kilka godzin dla siebie, ale dzisiaj nie mam ochoty na to, żeby pracować z domu. W ogóle jakoś tak ostatnio w domu zupełnie nie mogę się skupić, bo koniec końców dom jest do relaksu, mieszkania i to ma być nasza strefa bezpieczeństwa, niekoniecznie praca, gdzie pracujemy, także wiecie co, na dłuższą metę ten cały home office, to wszystko, co tak bardzo rozwinęło się po pandemii, to na dłuższą metę się nie sprawdza. Naprawdę, ja od pandemii pracuję tylko z domu i już mam absolutnie dosyć. Ja uciekam, jak tylko można popracować gdzie indziej. Nawet myślę nad znalezieniem jakiejś fajnej biblioteki we Wrocławiu. Mówię, myślę nad znalezieniem, dlatego że ta, którą mam w okolicy, zupełnie mnie nie satysfakcjonuje, ale tak sobie myślę, żeby poszukać miejsca do pracy, gdzie nie płaci się dużo za kawę. Okej, moi drodzy, Gra w życzenia. Zabieram ją ze sobą. Będę ją nosić wszędzie <laughs> podczas trwania tego filmu. Co prawda tą książkę czytałam w październiku w ubiegłym roku, natomiast robię sobie reread, przeglądam. Chciałabym pozaznaczać cytaty, przenieść je sobie z mojej wersji elektronicznej tutaj, chociaż większość z cytatów na PDF mi się nie zapisała, jestem bardzo zła. No i oczywiście miałam się tylko przywitać, gadam już bez ładu i składu, także kończymy ten klip i zaraz widzimy się ponownie.
No dzień dobry, hej, w końcu udało mi się znaleźć chwilę, żeby usiąść i do Was pogadać. I w formie małej organizacji. Wczoraj zaczęłam nagrywać, przywitałam się z Wami, dałam znać, że jadę do kawiarni nagrywać tam. Niestety nie udało mi się zbyt wiele Wam pokazać. Później pojechałam do domu rodziców, tam pracowałam, tłumaczyłam, prowadziłam zajęcia. Udało mi się chyba kilka klipów nagrać. Dzisiaj cały dzień spędzałam z Kubusiem. Byliśmy sami i kilka klipów dla Was nagrałam. I teraz w końcu młody jest kąpany, a ja mogę Wam poopowiadać trochę o książce. W ogóle chciałam powiedzieć, że te kilka klipów, które nagrałam z Kubą rano, były dla mnie ważne, bo tak naprawdę powiązane troszeczkę z książką Gra w życzenia. Zaraz będę tłumaczyć, o co dokładniej chodzi. No i tak, to jest ten moment, kiedy chciałabym pogadać do Was na temat tej książki. Będą dwa fragmenty. W pierwszym fragmencie, czyli teraz, opowiem Wam, co dzieje się w tej powieści, a w drugim fragmencie, który nagram jutro rano i pokażę Wam jeszcze kilka innych rzeczy, opowiem Wam dokładnie, dlaczego tak bardzo pokochałam tę książkę, dlaczego ona zrobiła na mnie takie wrażenie. Chciałabym Wam to uargumentować. I powiem również już w następnym klipie o rozdaniu, bo w tym filmie do zgarnięcia są dwa egzemplarze, a jeden jeszcze dodatkowy, czyli łącznie trzy, ale ten jeden będzie pod postem na Instagramie. I teraz tak. Mówiłam już, że to jest książka w przekładzie Natalii Wiśniewskiej, napisana przez Meg Shaffer. Zastanawiam się, od czego zacząć, ale dobrze. Aha, miałam Wam powiedzieć, widzicie, ale ja jestem o Kubusiu. Dlaczego te fragmenty były dla mnie ważne?
Ponieważ to jest książka o miłości do dzieci w pewnej mierze. O tym, jak ważna jest nasza miłość do dzieci i jak ważne jest to, co dla nich robimy, gdy trwa ich dzieciństwo, jak bardzo odbija się to na nich później w życiu dorosłych w pozytywny bądź negatywny sposób. I tutaj już tak naprawdę bokiem mówię Wam o jednym z tych elementów, za które tę powieść aż tak bardzo pokochałam, kiedy no, podkreślona jest tutaj waga dzieciństwa i tego, co dorosły wnosi w życie dziecka i jak to później rzutuje na przyszłe życie. Ale moi drodzy, od początku. O czym jest ta książka? A chciałabym opowiedzieć Wam przede wszystkim o niej, przedstawiając Wam bohaterów. W pierwszej kolejności Jack Masterson, wybitny pisarz książek dla dzieci, stworzył cykl książek o Wyspie Zegarowej. To są światowej sławy bestsellery. Dzieci na całym świecie czekały na kolejne tomy. Nawet nie wiem, do czego to przyrównać. Tak naprawdę nie znajduję dobrego porównania. Natomiast jest to naprawdę wielotomowa saga, pięknie ilustrowana. W tej serii, w tej sadze głównie dzieci pokonują swoje strachy, trudności, dowiadują się, że coś, co wydaje się naprawdę ogromnym problemem, czasem nie do końca takie jest. Są to książki przepięknie ilustrowane, to jest dosyć ważne, żeby opowiedzieć Wam, jakie to były książki. I tych książek było wiele, tak jak już powiedziałam, natomiast w pewnym momencie Jack Masterson przestał publikować, przestał pisać, wycofał się, słuch po nim zaginął, wielu czytelników śledziło losy pisarza, nikt nie dotarł do tego, co tak naprawdę się stało, czemu te książki przestały się pojawiać. Jack Masterson zamieszkał na prywatnej wyspie, którą nazwał na cześć cyklu książek, który stworzył właśnie Wyspa Zegarowa. To ta wyspa znajduje się w Portland i on mieszka na niej zupełnie sam. Tak naprawdę nie zupełnie sam, ponieważ mamy jeszcze kolejną ważną postać i to jest Hugo, rysownik, ilustrator książek. Natomiast on tak mieszka, nie, znaczy większość czasu on tam faktycznie mieszka, tylko gdy poznajemy, gdy zaczynamy czytać te książki, gdy poznajemy historię, troszeczkę się tutaj zmienia sytuacja. Natomiast dwoje mężczyzn dzieli naprawdę bardzo ważna relacja. Może warto dodać, że Hugo jest no, takim młodym dorosłym, on jest między 20 a 30, albo ma prawie 30 lat, natomiast Jack Masterson jest już no, takim w kwiecie wieku mężczyzną.
Tak jak powiedziałam, Jack Masterson w pewnym momencie skrył się zupełnie w cieniu. Dzieci na całym świecie czekały, rodzice czekali, ale ta przerwa trwała naprawdę wiele, wiele lat. To, co się naprawdę stało, dlaczego doszło do takiego momentu w karierze pisarza, jest wyjaśnione, tylko tu absolutnie nic nie można <laughs> wspominać, bo to jest praktycznie końcówka książki, ale chciałabym powiedzieć tylko, że dla mnie ogromnym, ogromnym plusem jest, że tutaj wszystko pod koniec się wyjaśnia, ponieważ chciałabym Was też uprzedzić, że gdy zaczniecie czytać tę powieść, wydaje się ona dość enigmatyczna i dziwaczna, taka osobliwa. Ja pamiętam, że kilka razy zaczynałam początek i tak, co jest, gdzie ja jestem, co tu się dzieje, bo wszystko zaczyna się właśnie na Wyspie Zegarowej, a Wyspa Zegarowa przecież odtwarza świat dzieci, świat taki, jaki przedstawiany jest w literaturze dziecięcej, więc jest naprawdę dość osobliwie. Dobrze. Kolejną ważną rzeczą, którą muszę powiedzieć, jest tak naprawdę punkt, od którego zaczyna się cała ta historia. Jack Masterson w pewnym momencie decyduje się na napisanie nowej książki, na wydanie nowej książki, ale wiąże się to z naprawdę ciekawą sytuacją, ponieważ ta książka będzie wydana i wydrukowana tylko i wyłącznie w jednym egzemplarzu. Ogłoszony zostaje pewien konkurs, o którym powiem Wam zaraz. Następną bohaterką, którą musicie koniecznie tutaj poznać, o której muszę wspomnieć, bo ona tworzy nam tę historię, jest Lucy Hart. Lucy Hart jako dziecko była ogromną fanką Mastersona, przeczytała wszystkie książki i te książki tak naprawdę tworzyły jej dzieciństwo, ponieważ kobieta doświadczyła w ten najbardziej przykry sposób, co to znaczy zaniedbanie ze strony rodzica, odrzucenie z uwagi na to, że jej siostra była ulubienicą i to ona została wybrana przez rodziców, natomiast jakby Lucy została przez nich zupełnie odrzucona i musiała zamieszkać z dziadkami. To jest bardzo, bardzo przykra historia, moi drodzy. Tutaj jest naprawdę wiele pokrzepienia w tej historii, ale jest też wiele smutku. Wracając do Lucy, tak jak powiedziałam, ona jako młoda dziewczynka zaznała naprawdę braku miłości od strony rodziców, pomimo tego, że nie była sierotą i pracuje w szkole, jest w bardzo kiepskiej sytuacji finansowej, nie może związać końca z końcem i jest to akurat bardzo ważne, ponieważ to, że nie do końca dobrze wiedzie jej się finansowo, bardzo wpływa na pewną sytuację, która się tu dzieje, a chodzi o kolejnego bohatera, którego Wam teraz przedstawię i na tym raczej skończymy, o Christophera. Christopher to kilkuletni chłopiec, nad wyraz dojrzały, nad wyraz mądry. To jeden z tych chłopców, którzy po prostu wchodzą do pokoju, czy czytacie książkę i Jesteście absolutnie zauroczeni, zauroczone. Absolutny słodziak, mądry, kochany, wrażliwy. Myśli o innych i Christopher stracił w bardzo tragicznych okolicznościach swoich rodziców. Nie wyszedł z tego bez szwanku emocjonalnie. Ma trochę problemów, ma trochę fobii, ale on pokochał Lucy jako swoją mamę. Ona bardzo długo się nim opiekowała, pomagała mu dojść do siebie, właśnie poznali się na tych zajęciach pozalekcyjnych i tak dalej. I Lucy chce być jego mamą zastępczą. I ruszyły już wszelkie procedury sądowe i tak dalej, i tak dalej. No niestety, tak jak mówiłam, okazuje się, że ten brak pieniędzy, a tak dokładnie brak samochodu i konkretnego w metrażu lokum przekreśla ją na ten moment. To znaczy ona cały czas walczy, ale wstępnie przekreśla kobietę do tego, przekreśla ją, by mogła zostać matką zastępczą, by zostać rodzicem, a przecież wydawałoby się, że wystarczy miłość, prawda? No nie jest tak, ale wiemy, jaka jest rzeczywistość tutaj akurat, no, przedstawiona zostaje brutalna rzeczywistość i jak to wygląda. I słuchajcie, o czym chcę powiedzieć. Wracamy do konkursu. Tak jak powiedziałam, Lucy, bo dobrze zna Jacka Mastersona, gdy zostaje ogłoszony konkurs, oczywiście od razu kobieta staje w gotowości. I teraz chciałabym przeczytać Wam fragment książki. Gadam już za długo, nie chcę Was zanudzać, więc tylko sobie to przeczytamy i przejdziemy do dalszej części filmu. 68 strona, wypisałam sobie. Oto wiadomość, którą publikuje Jack Masterson. Drodzy czytelnicy, napisałem nową książkę. Życzenie o Wyspę Zegarową. Istnieje tylko jeden egzemplarz, który otrzyma ktoś bardzo odważny, bardzo mądry, kto wie, jak wypowiadać życzenia. Najodważniejsi z moich czytelników sprzed lat jeszcze dziś otrzymają wyjątkowe zaproszenie. Wiecie, że o Was mowa. Jeśli znacie rozwiązanie zagadki, co łączy kruka i sekretarzyk? Sprawdźcie swoją pocztę. Morze miłości z Wyspy Zegarowej przesyła mistrzowski. Tak, bo Jack Masterson mówi o sobie mistrzowski. Słuchajcie, nie, ta książka to jest ten konkurs, ponieważ lwia część książki to jest właśnie ten konkurs, który trwa na Wyspie Zegarowej. To w dużej mierze zagadki gry słowne, które dorosłym wydają się nie do rozwiązania, a kluczem jest to, by myśleć, a może nie będę Wam mówiła tutaj, bo za dużo zdradzę, natomiast one są do rozwiązania i czytelnik też ma szansę, zanim zostanie zdradzona odpowiedź, spróbować je rozwiązać. Każdy, to jakby to jest świetne, tutaj wchodzimy z tą książką w tak ogromną interakcję z tymi bohaterami. Na Wyspę Zegarową przyjeżdżają również inni czytelnicy, którzy w przeszłości w jakiś sposób byli bardzo związani z cyklem zegarowym i gdzieś tam też, tak jak Lucy, może poznali Mastersona. Nie chcę zdradzać zbyt wiele, natomiast rywalizacja to rywalizacja.
To są już dorośli ludzie, może to były dzieci, które gdzieś tam kochały te książki, ale teraz to są dorośli ludzie. A no właśnie, a o co toczy się gra? No z książką można będzie zrobić co tylko im się spodoba, włączając w to sprzedaż, a jakby nieokreśloną sumę pieniędzy ta książka będzie warta. Wszyscy na nią czekają, więc będzie ciekawie, jest ciekawie. Kocham tę książkę całym sercem. 10 na 5 gwiazdek. Jutro Wam powiem dokładnie dlaczego. Chciałabym omówić kilka kwestii. To jest piękna powieść. To jest piękna powieść i jeżeli kiedykolwiek, w jakikolwiek sposób sprawdziło Wam się polecenie ode mnie, gdzieś tam słuchacie mnie od czasu do czasu, bo wydaje Wam się, że pokrywają się nasze gusta czytelnicze, to uwierzcie mi, to naprawdę, ja się, no, uśmiecham się do niej. Jestem pod ogromnym wrażeniem, no i chyba to jest ten moment, że się po prostu zamknę, bo nic więcej nie powiem Wam oprócz ochów, jachów i wiecznego powtarzania się. Widzimy się jeszcze jutro, teraz to zmontuję, żeby się przesłuchać, może jeszcze będę miała coś do dodania o samej fabule. No i tyle. I już tego dnia, teraz, jutro Wam powiem, co czytam jeszcze, bo miałam to zrobić teraz, bo zakochałam się w jednym cyklu, w nowej serii, na dzisiaj poleciałam po drugi tom do Empiku, ale to obiecuję pokazać w następnym klipie. Dobra, do później.
Tylko ten mały book haul jest naszą tajemnicą. Hej, cześć kochani, mamy następny dzień. Zmontowałam przed chwilą pierwszą część filmu. No i pogadałam trochę o grze w życzenia, dlatego nie chciałabym przedłużać i w tym klipie bardzo szybko pogadamy sobie tylko o tym, dlaczego uważam, że ta książka jest warta Waszej uwagi. Ja sobie tutaj wypisałam kilka punktów, słuchajcie, bo to jest dla mnie tak emocjonujący temat, że nie chciałabym niczego pominąć. Po pierwsze, zdanie, które wypowiedziałam od października już kilkukrotnie, że to jest powieść o miłości do dzieci, ale nie do dzieci w kontekście obiektów uwielbienia rodziców, ochów i achów, tylko miłość do dziecka i do tego, jak postrzega świat. Tutaj Jack Masterson bardzo docenia dzieci, nie traktuje dzieci jak, wiecie, bo często dziecko traktowane jest jako po prostu, no, mały, głupi człowiek, który jeszcze nic nie rozumie, jeszcze dopiero przyjdzie czas, żeby zrozumiał, nie ma się za bardzo co przejmować tym, co mówi i tak dalej. Zdarzają się takie postawy, też zdarza nam się w życiu tak traktować dzieci, ignorować ich sposób myślenia. Tutaj dziecko jako mały człowiek właśnie i ten bardzo wyjątkowy sposób widzenia świata są bardzo, bardzo docenione i to gdzieś tam od samego początku mnie uderzyło. To, o czym mówiłam, takie uświadomienie czytelnikowi, oczywiście to są rzeczy, z których zdajemy sobie sprawę, ale przez pięknie opowiedzianą historię przypomnienie czytelnikowi, jak ważne jest dzieciństwo. Jeśli czytamy tę książkę i gdzieś tam w naszym życiu są małe dzieci, to ta książka przypomina o tym, jak ważne jest to, co jako dorośli wnosimy do ich życia, do już ich przyszłego życia. Wystarczy czasem jedna opowieść, jedna książka, jeden obraz, cokolwiek, może być czymś, co dziecko zapamięta do końca życia, z pozytywnymi bądź negatywnymi konotacjami. Naprawdę tutaj jest to przepięknie pokazane. Dalej, kochani, co ja tutaj jeszcze mam? Książka pięknie uwydatnia to, jak ważna <laughs> jest literatura dziecięca. Eksponuje jej rolę w procesie dorastania, dojrzewania. Pokazane jest, jak często dzieci, które nie do końca mogą znaleźć poczucie bezpieczeństwa u rodziny, u koleżanek, kolegów w szkole, w przedszkolu. W przedszkolu to już chyba przesadziłam. Chodzi mi o Szukanie tego ratunku w książkach czasem, moim zdaniem, jak najbardziej można tam znaleźć pomoc. Może tutaj troszeczkę przesadziłam, chodziło mi ponownie o to, że dzięki temu, że ta książka jest tak wspaniale przemyślana i ta historia jest tak dobrze opowiedziana, to czytelnik może zdać sobie sprawę z tego, jak ważna jest ta literatura dziecięca. Naprawdę wiecie, że dla mnie literatura dziecięca jest niesamowicie ważna. Maratony z literaturą dziecięcą zawsze podkreślam to, że w tej swojej działalności czytelniczej w internecie bardzo często poszukuję książek, które są idealne, które mają podwójnego odbiorcę, czyli są idealne dla rodzica bądź dla starszego opiekuna i dla dziecka, by ta książka mogła być takim łączącym medium, żeby można było spędzić razem z nią czas i rodzic nie musi udawać, że mu się podoba, tylko naprawdę jest zaangażowany. Więc no, tutaj właśnie Wyspa Zegarowa jest świetnym, książki o Wyspie Zegarowej są świetnym przykładem, one właśnie są kochane przez dorosłych i przez... I ostatnia rzecz, to znaczy jest ich jeszcze wiele, ale tak jak mówiłam, nie chciałabym tutaj już przeciągać struny i nadużywać Waszej cierpliwości. Moi drodzy, kreacja bohaterów. Każdy z bohaterów, mam na myśli tych, których Wam przedstawiłam, ale nie tylko, ale każdy z nich każdy ma swoją historię, która bardzo porusza. Jack Masterson ma swoją historię, Hugo ma swoją bardzo bolesną historię, Lucy, po części Wam już zdradziłam, Christopher. Wszystkie te postaci naprawdę coś mają nam do opowiedzenia, oprócz tego, że też angażująco biorą udział w całej fabule i jest to ciekawe. Dla mnie Christopher jest takim po prostu maleństwem. Chciałam wejść do książki i tego chłopca po prostu przytulić. Bardzo, bardzo, bardzo interesująca relacja między Jackiem a Hugo. Hugonem? Chyba nie Hugo. <laughs> No i też bardzo ważna sprawa jest tutaj, jeśli chodzi o Jacka Mastersona, przedstawiona historia człowieka, który zawsze chciał być ojcem, nigdy nie było mu to dane i też jak to wpływa na człowieka, że nie możemy spełnić się w tej danej roli. Moi drodzy, będę kończyć. Tym klipem się z Wami żegnam, a w teorii będę dopiero nagrywała kilka rzeczy, które już zobaczyliście, czyli przebitkę z tą książką i co jeszcze będę Wam pokazywała. Chciałabym pokazać Wam trzy książki, które dostałam od Bartka. Aha, i jeszcze a propos tego, co teraz czytam. Dobra, muszę iść po te książki. Momencik. Okej, bardzo szybko, ponieważ naprawdę za dużo już mówię w tym filmie. Nie wiem, czy spodziewalibyście się po mnie takich książek. Chyba nigdy nie czytałam na kanale żadnego sci-fi. To jest takie lekkie sci-fi young adult.
Książki Amy Kaufman i Jaya Kristoffa, duet autorski, Aurora Przebudzenie, pierwszy tom i wczoraj poleciałam kupić drugi. Te książki, od razu mówię, to jest siła perswazji <laughs> Bookstagrama, Booktuba. Ja widziałam te książki u Nikoli i kilka razy widziałam, nie zainteresowały mnie. Widziałam, że Nikola zachwyca się tymi książkami przez Izę z kanału Książkowa Baba. No ale jakoś tak obejrzałam jedną, drugą, trzecią opinię Nikoli i tak jakoś tak bardzo przyciągnęło mnie do tych książek. Stwierdziłam, że może spróbuję czegoś znowu nowego. Zaczęłam czytać tą Aurorę i przepadłam, słuchajcie. Tutaj absolutnie nie będę już mówiła, o czym to jest. Zupełnie dla mnie nowe książki, ale jestem, jak one pięknie wyglądają, słuchajcie, ludzie. Coś dla mnie zupełnie nowego, ale naprawdę bardzo dobrze się bawię. Wczoraj, jeszcze nie kończę tego pierwszego tomu, ale jakby musiałam mieć już drugi i trzeci. W ogóle te okładki są wspaniałe. Trzeci też chyba dzisiaj w ogóle ma swoją premierę, bo dzisiaj jest 31 stycznia i dzisiaj właśnie swoją premierę ma Gra w życzenia. Widzicie ten film premierowo. Moi drodzy, tyle. Kończę. Widzimy się już niedługo w następnym filmie. Nie kończę. Rozdanie. <laughs> Kochani, dwa egzemplarze. Zresztą wszystkie informacje macie w opisie. Dwa egzemplarze. Jest to rozdanie przewidziane dla osób, które subskrybują mój kanał. Bardzo Was proszę o polubienie tego filmu, zostawienie komentarza po prostu z dopiskiem biorę udział. Będzie mi bardzo miło, jeśli dopiszecie coś więcej, ale samo biorę udział mi wystarczy. Nie chcę, żebyście byli tutaj jakoś przymuszeni <laughs> do pisania, robienia czegokolwiek innego, więc mam nadzieję, że weźmiecie udział, by zawalczyć o tę książkę, ponieważ jest to przepiękna historia i no, to już powiedziałam już wszystko, co mogłam powiedzieć. Mam nadzieję, że Was w jakikolwiek sposób przekonałam. Widzimy się już niedługo. Cześć!